Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Tu i teraz.
A w ten deszczowy, wtorkowy poranek porozmawiamy sobie na początek o pracy strażaków. W naszym studiu jest młodszy brygadier Artur Laudy, oficer prasowy Komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej Miasta Stołecznego Warszawy. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
No właśnie, praca strażaków to taka rzeczywistość, w której co jakiś czas tragiczne wydarzenie przypominają, że jest to ryzykowny zawód. Tak było chociażby kilka tygodni temu przy okazji tej tragedii w Poznaniu, w której dwóch pana kolegów straciło życie. I chciałem zapytać na, na początek, czy dla pana, dla pana kolegów to był szok, bo przecież no, w dzisiejszych czasach mamy tyle nowoczesnego sprzętu, nowoczesnej technologii, wydawać by się mogło, że takich rzeczy da się uniknąć. Czy jednak przyjęli to państwo z pokorą, ze świadomością tego, że takie rzeczy po prostu w tej pracy się zdarzają?
No niestety jest to szok, to są śmierć kolegów w akcji i tutaj tak naprawdę my wiemy, że jest takie ryzyko, ale niestety tego ryzyka nie możemy uniknąć. Dalej to człowiek gasi, nie robot i człowiek wchodzi tam, gdzie materiały, które się znajdują, my ich nie znamy, nie wiemy, co się pali i co może w danym momencie wybuchnąć.
Czyli generalnie tak na co dzień, jeżeli jadą państwo, panowie do jakiejś akcji, to mają z tyłu głowy takie poczucie, że tak naprawdę nie wiadomo, co nas tam spotka, że, że to ryzyko cały czas gdzieś tam jest wliczone. Nie ma czegoś takiego jak rutynowa akcja.
Rutynowe to są śmietniki i te śmietniki również nas zaskakują. Dlaczego? No bo tam ludzie różne rzeczy wrzucają i pod wpływem oddziaływania cieplnego różnie te rzeczy się zachowują, więc nawet już śmietnik nie jest rutynowy.
Ile waży osprzęt strażaka, który wyrusza na akcję? Ta butla, kask, kombinezon, pewnie jakiś ochronny, buty.
Około dwudziestu kilogramów z aparatem ochrony dróg oddechowych, czyli z tą butlą z powietrzem, który strażak ma na plecach.
Czy długo trzeba ćwiczyć, długo trzeba praktykować, żeby być w stanie z tym no, poruszać się normalnie, w miarę sprawnie podczas jakiejś akcji, podczas wydarzenia?
No tak, myślę, że my o tym już nie myślimy, bo na co dzień, gdy przychodzimy do straży na służbę, czyli co trzeci dzień, ten aparat mamy na plecach i robimy jakieś czynności z nim właśnie po to, żeby dla nas nie było to szokiem, że jak przychodzi jakaś akcja, zdarzenie, w którym trzeba pomagać ludziom, no to musimy to mieć na plecach, no bo to nam gwarantuje dopływ świeżego powietrza i, i możliwość pracy w zadymieniu. Więc my się do tego dość szybko przyzwyczajamy, ale taki przykład to zawsze ze znajomym, jak gdzieś jestem i nasze dzieci zaczynają narzekać. Tato, ja już nie mogę, ja nie mogę. No to ja swojego syna, który waży po dwadzieścia pięć kilo teraz, to mogę wziąć i długo iść, a moi koledzy, którzy nie są strażakami, to mówią, chłopie, daj spokój, kręgosłupy nam posiadają, niech oni sami idą. Wolniej idźmy, ale, ale niech oni idą na własnych nóżkach.
A czy w takich momentach W których dochodzi do jakiejś tragedii, do jakiegoś zawalenia, na przykład ściany, wejścia, to ten sprzęt, ten ciężar, który panowie dźwigacie na sobie, jest wtedy jakimś takim utrudnieniem, dodatkowym obciążeniem, które na przykład przeszkadza się wydostać z jakiegoś takiego miejsca, w którym doszło do jakiegoś zawalenia?
To wszystko zależy, ponieważ jest to noszak od aparatu ochrony dróg oddechowych, jest również usztywnianiem kręgosłupa. Czasem przy upadkach gwarantuje nam stabilizację tych pleców, a czasem rzeczywiście jest tak, że gdzieś utkniemy w takim miejscu, gdzie jest w miarę wąsko i normalnie bez aparatu byśmy się przedostali, a z aparatem jest gorzej. Ale gorzej nie znaczy niemożliwe, bo tutaj znowu szkolenia pokazały, że ten aparat można zdjąć, ale maskę zostawić na twarzy i spróbować najpierw przejść, aparat wciągnąć za sobą, bądź też odwrotnie, najpierw aparat wepchnąć w taką dziurkę, która daje nam drogę ucieczki, a dopiero za aparatem przedostać się na przykład czołgając. Więc tutaj już o tym myślimy, szkolimy i, i widać efekty.
A czy przez ostatnich kilka, kilkanaście lat coś się zmieniło w tym aspekcie? To znaczy, nie wiem, nowoczesna technologia sprawiła, że ten sprzęt jest mniejszy, lżejszy, czy, czy pewnych rzeczy nie da się oszukać i, i na przykład no, butla z tlenem musi być określonych rozmiarów i określonej wagi?
E, tak, e, rozmiary się troszeczkę zmniejszyły, na przykład kamer termowizyjnych, które kiedyś były e, duże, typu walizka, a teraz na dobrą sprawę kamerę termowizyjną można mieć wielkości aparatu e, fotograficznego, który znajduje się w telefonie komórkowym. Co do aparatów ochrony dróg oddechowych, no one muszą mieć swoją pojemność, więc wielkość ich może się nie zmienia mocno, ale waga się zmienia, bo materiały użyte ze stali przeszliśmy na kompozyty i przez to są parę kilo lżejsze. Więc widać progres, ale tak jak powiedziałem, to dalej człowiek nosi ten sprzęt, jego używa i najwięcej od niego zależy.
Ja tak pytam, drodzy Państwo, o ten sprzęt i o te rzeczy związane z tym wszystkim, co strażak dźwiga na plecach, bo już jutro i w sobotę, bodajże czternastego września też, będzie okazja do tego, żeby z tym sprzętem na plecach zmierzyć się w zawodach. Jutro to jest forma upamiętnienia.
Tak, jutro, jedenastego września, jest to honorowa wspinaczka, upamiętnienie strażaków, którzy polegli, jak i innych funkcjonariuszy, którzy polegli podczas World Trade Center w Stanach Zjednoczonych. Tam trzystu czterdziestu trzech strażaków zginęło, w tym trzech Polaków. I my będziemy wchodzili na budynek Skyliner przy ulicy Prostej. W tym momencie mamy około sześćdziesięciu potwierdzonych osób, funkcjonariuszy, w tym około trzydziestu policjantów, którzy będą wchodzili bez ochrony dróg oddechowych, bez tych aparatów, ale w swoim osprzęcie. Więc tutaj ta forma jest tak naprawdę dowolna, co bierzemy ze sobą. Bardziej chodzi o to, żeby uczcić pamięć poległych funkcjonariuszy w tym zdarzeniu.
A w sobotę to już takie typowe święto strażackie, tak.
Zawody. To są zawody, tak, bieg po schodach i tutaj liczy się czas, rywalizacja.
Tradycyjnie Pałac Kultury.
Tak.
Zapraszamy.
Ile to jest schodów? Ile, ile zajmuje wbiegnięcie na te kilkaset stopni?
Skyliner to jest dziewięćset siedemdziesiąt, z tego co pamiętam, schodów. Pałac Kultury nie pamiętam, ale tam mamy trzydzieste trzecie piętro, z tego co kojarzę. No i czasy najlepszych to były w granicach pięciu do sześciu minut.
No, robi to wrażenie. Czy poza tym, że wiadomo, jest się strażakiem od jakiegoś czasu, to jest codzienność, wiadomo, ale czy do takiego konkretnego wydarzenia, przy okazji tych zawodów i może też przy okazji jakiejś akcji konkretnej, trzeba się jakoś specjalnie przygotować, taką przysłowiową rozgrzewkę odbyć? Czy tak z marszu po prostu panowie wbiegają?
To tak, przed służbą mamy coś takiego jak zaprawę. Więc tutaj ten aparat ochrony dróg oddechowych dobrze jest założyć, parę przysiadów zrobić i oczywiście się porozciągać. Dlaczego? No bo jesteśmy tylko ludźmi, no wstajemy, wiadomo, że nasze mięśnie nie są jeszcze przygotowane do wysiłku, a za chwilę może się zdarzyć sytuacja, w której będziemy pracowali na sto procent swoich możliwości. Więc tutaj nikt nie chce złapać kontuzji, nie chce ponadrywać ścięgien mięśni, więc jak najbardziej to jest wskazane. No a przed zawodami to tak jak przed każdymi zawodami sportowymi, tutaj trzeba się przygotować, rozgrzać mięśnie, no żeby przede wszystkim być gotowym na ten naprawdę duży wysiłek, no i skończyć go w pełnym zdrowiu.
A czy w sobotę będzie okazja, no o ile pogoda pozwoli, bo zapowiadane są bardzo jakieś takie intensywne opady deszczu, yy, oprócz tego wbiegania po schodach na Pałac Kultury będą jakieś tam inne atrakcje, będzie można spotkać panów, państwa?
No i tutaj w tym roku no, tak naprawdę ograniczyła nas przestrzeń, bo dookoła jest duży remont na placu Defilad, więc całe zawody będą w środku Pałacu Kultury, więc tak naprawdę tych strażaków za bardzo nie będzie widać poza czerwonymi samochodami, które przywiozą sprzęt. I tutaj jak zawsze staraliśmy się zrobić jakąś wystawkę sprzętu dla dzieciaków, jakieś atrakcje, no w tym roku tego nie będzie z tego względu, że no po prostu nie mamy miejsca, żeby móc to zaprezentować.
Yy, czego przy okazji no, i tego jutrzejszego upamiętnienia, kiedy gdzieś tam w jakiś sposób chcą panowie uczcić tych wszystkich swoich kolegów, którzy stracili życie podczas służby, ale też przy okazji tego, no powiedzmy sobie święta, które, które w sobotę, te zawody, kiedy gdzieś tam mogą państwo trochę e, tak na wesoło podchodzić do tej swojej pracy, można życzyć strażakowi. Czego powinno się życzyć strażakowi?
Zawsze życzenia, które są dobre w odbiorze, to tyle samo powrotów, co wyjazdów do akcji, a zawsze myślę, że zdrowia. Tutaj jesteśmy ludźmi i to zdrowie nam się przyda, żebyśmy mogli realizować swoje zadania.
No to w takim razie tego życzymy i życzymy, żeby bez kontuzji obyły się te biegi jutrzejsze i sobotnie. Młodszy brygadier Artur Laudy, oficer prasowy Komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej Miasta Stołecznego Warszawy był z nami. Bardzo dziękujemy.
Ja również dziękuję.